Odnaleziono zaginioną grę. Kojarzycie Viewpoint z Neo Geo? No, jak nie, to na pewno kojarzycie Nintendo sześćdziesiąt cztery. Właśnie odnaleziono grę z dziewięćdziesiątego dziewiątego, która została anulowana tuż przed jej premierą. I jest to Viewpoint dwa tysiące sześćdziesiąt cztery. Jest to shoot'em up, który podobnie jak pierwowzór miał wziąć inny punkt widzenia. I tak jak pierwsza część miała izometryczny, tu mieliśmy no raczej taki od tyłu, od góry i widać, że gra miała mieć kilka stylów gry. Klasyczny shoot'em up i coś bardziej na wzór Panzer Dragoona. Tym razem odnaleźli wersję w pełni grywalną i dokończoną. Także i wy możecie spróbować swoich sił w tej grze. Ja myślę, na swoim kanale zrobię streama z tej gry. Także zapraszam. A w linku, który jest w opisie, podaję źródło.